Jedna ważna rzecz, myślę, po tym dniu zupełnie niespodziewanych rozstrzygnięć. Całe szczęście, że mamy kolarzy takich jak Primož Roglič. To są ludzie, którzy potrafią zrobić nam widowisko nawet na etapie, który właściwie wydawał się mieć ułożony scenariusz od początku do końca. Poszła ucieczka, piękna akcja Storera, drugi etap. Pamiętam, jak się cieszyliśmy, jak Tomek Marczyński wygrywał dwa etapy na Vuelcie. Teraz cieszą się inni. No Storer naprawdę pojechał fantastycznie, ale tak naprawdę ten etap zrobił Primož Roglič. To tacy kolarze sprawiają, że nie musimy czekać teraz do etapu numer 14, do podjazdu na koniec, po to, żeby coś się działo. To są kolarze, którzy zawsze potrafią wyścig rozruszać i to jest fantastyczne. Ja myślę, że takich kolarzy trzeba podziwiać, bo nie ma ich wielu w peletonie. Nie ma wielu ludzi, którzy potrafiliby z takiego etapu zrobić tak fantastyczne widowisko. Pechowiec przy okazji, bo ma pecha, ale pomimo tego pecha Primož Roglič i tak jedzie swoje, i tak robi swoje, i tak wygrywa. No i to jest fantastyczne. Byłem pełen podziwu. Naprawdę, jak zobaczyłem, że na górze, gdzie on przecież nie miał szans zrobić 2-3 minut, bo nie było szans, żeby zrobić tyle. Ale i tak noga zaswędziała, pojechał po swoje, pojechał pięknie, całe szczęście, mam nadzieję, że nie będzie żadnych konsekwencji tej kraksy. Sam mówi, że nic się nie stało, także mam nadzieję, że dalej będzie w taki sposób walczył i nie będziemy musieli znowu czekać do następnego podjazdu na metę po to, żeby w tym wyścigu coś się działo. Szanujmy takich kolarzy, naprawdę, bo pięknie się na to patrzy. No i wreszcie Rafał Majka. Mówiłem po pierwszym tygodniu, że Rafał tak gdzieś tam popracował przez chwilę, ale właściwie tej pracy jego nie było widać. No rzeczywiście, na etapie 10 było widać pracę Rafała Majki. Rzeczywiście był tam, gdzie trzeba, wtedy, kiedy trzeba i naprawdę swoją robotę wykonał. Ale też zobaczcie, no jednak nad kilkoma kolarzami Primož Roglič, szczególnie nad kolarzami Ineos, nadrobił. Nadrobił na tym etapie i to całkiem sporo, bo to jest pół minuty, to jest naprawdę dużo na tym poziomie. To pół minuty może być w pewnym momencie potrzebne. Także super etap. Strasznie się cieszę, że tak to się rozwija, że nie będzie czekania tylko na te trudne górskie etapy, ale i że na takich etapach też mamy na co czekać, bo to znaczy, że na każdym możemy się praktycznie czegoś spodziewać. Także na to czekajmy na tej Vuelcie. No i jeszcze jedna rzecz. Dobrze wiecie, że muzyka jest strasznie ważna w moim życiu. Strasznie mi smutno się zrobiło wczoraj, kiedy przeczytałem wiadomość o śmierci Charlie Wattsa. Fantastyczna postać, znakomity perkusista. No i nie ma już zespołu The Rolling Stones i nigdy nie będzie w oryginalnym składzie. I to taka wiadomość, która po tym pięknym etapie, po tych emocjach troszkę mnie tak posadziła na siedzeniu, ale Muzyka zostaje i to jest też fantastyczne, że ci ludzie zostawiają nam tak piękne rzeczy po sobie. Powiem wam, że cały zeszły tydzień jeżdżąc na Vueltę słuchałem Stonesów. To ja wiem, że to może teraz śmiesznie brzmieć, ale naprawdę tak było, bo kupiłem sobie reedycję albumu Tattoo You i chciałem posłuchać innych starych rzeczy, poprzypominać je sobie. I cały tydzień jeździłem z tymi Stonesami na Vueltę i z Vuelty, na Vueltę i z Vuelty. I tak sobie myślałem o tym, że to była ta przewaga Stonesów nad Beatlesami zawsze, że oni jednak mieli porządnego, fantastycznego perkusistę, czego Beatlesom trochę brakowało. No ale mieli, niestety mieli. Szkoda, szkoda, że nie ma już Charlie Wattsa, ale fajnie, że została muzyka i fajnie, że są tacy kolarze jak Primož Roglič i ten wyścig jeszcze będzie ciekawy.